Hej, tutaj Wiki, Wiki Króliczek i dzisiaj Pola przyszła do przedszkola. Pola przyszła do przedszkola. Już jest taka większa dziewczyna, więc ja już nie przedłużam i zaczynamy. Zostawicie subskrypcję, jak chcecie dołączyć do teamu króliczków i koali. I łapki w górę. Dobrze, Pola, więc proszę idź. Dzień dobry, dzień dobry. Czy jesteś nowa uczennica? Tak. Co to za nowa? Zostawcie ją. Ja tutaj z Amelką usiądę koło nich. To zostawcie. Dobrze, dzieci, więc dzisiaj będziemy robić... No to wy zadecydujecie, bo dzisiaj jest wasza nowa przyjaciółeczka. A możemy na początek zjeść? Na... Nie. No to po prostu. Hej, jak macie na imię? Jestem Nie wiem, co się zrobiło. Ja jestem Ola, a ja Ala. Albo, to znaczy ja jestem Ola, a ja Ala. Myli już nam się. Dobrze, dzieci, więc teraz idziemy na dworek. Na dwór. O nie, zapomniałam kurteczki. Pożyczę ci.
Dam ci dwa naklejki. To znaczy bardzo dużo naklejek.
Nie, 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 to nie moje. Fajne. Wola, wyjdź pierwsza, bo jesteś nowa. Ui! A ty się ubrudzę? A. Proszę pana, gdzie są nasze smoczki? Proszę, dziewczynki. Co? Śmiesznie wyglądamy w smoczkach, prawda? No.
Te trzy się świetnie dogadują. Halo, dzieci! Dobrze, dobrze. Dzieci, koniec dworku, bo jest już 5 minut temu. Teraz będzie... Na razie teraz nie będzie nic. Teraz idziemy spać. Spać. Dobrze. Dzięki, Pola, za pożyczenie kurteczki. Proszę. To jest smoczuś do spania. Gdzie jest mój smoczuś?
Ale popatrz, patrz jak ja chyba to
Gdzie jest mój drugi smoczek? Muszę w tym być.
A wiesz, od kogo to są? Od świętego Mikołaja.
Co ty gadasz, dostałeś taką ładną naklejkę od Mikołaja?
A tak?
Tak? Super. Bardzo ładne, podobają mi się.
A może pogramy?
Co?
Włosy.
Jeszcze tylko dwie osoby mogą być. Też chcę się z nią poznać.
Słucham.
Hej, my jesteśmy Julek. Ściągnij czapkę.
Pani Zuzia?
A nie ma dla nas miejsc?
A, na co? Tańczyć?
No nie.
A co?
O nie, mój misiu.
Aha, też tańczy.
O nie, mój misiu, proszę pani. Ja mam go, proszę, dziękuję.
Świetne. No.
Nie, dziewczynki, zejdźcie z góry, ja wam na podłogę dam.
Ale od razu się widzisz, no i pomyśl, tak może przykleją, to będzie ładnie wyglądać.
No to na bluzkę.
No to będzie tak ubranie się zresztą oczywiście.
Co?
Co? Uważaj, żeby się nie
No to gdzie ty moje mogę na okulary
Nie, nie potrzebuję już, jak wszystko jest.
No to coś innego.
Ja dzisiaj mam ten kartę, nie potrzebuję żadnych naklejki.
Ale coś innego oddasz.
Rączkę została na rączku.
Oddasz.
Oddać mi chcesz.
Moją kartę urodzinową.
Nie no, co ty, nie możesz mi oddać swojej kartki urodzinowej, to twoja kartka urodzinowa. Nie, nie mogę jej wziąć.
Ale Ale to będzie jaka wspólna, twoja i moja.
No, tak wygląda. No, ty
Ja śpię tutaj.
Naklejone naklejki tam.
Ja śpię stołem.
I mam jeszcze inne naklejki.
Dobra, wszystkie dzieci śpią. Dobra, to wszystkie dzieci śpią, to teraz im przygotowujemy obiadki.
Dwóch naklejek i Batolek z kotusiami, nie? No.
My też.
I zobacz, może tobie też kotusia zobaczyć. Zimny brzusiu.
Dobra,
No chodź, pokażę.
więc tutaj kotleciki.
Zimny brzusiu.
Nie, to niech oni zadecydują, co chcą. Nie, my im dawać nie będziemy. Tylko im postawimy tutaj.
Spałaś dzisiaj nie porapałaś wcześniej? Czy porupałaś?
Nic nie widzę tego, co robi.
No trzeba włączyć, bo jest
Tylko trzy talerze zostały. Tutaj mamy mleko. Tu też się pije Pola mleko jeszcze.
Tak mam.
I tu też pije mleko. I też tutaj Nikoś pije mleko. A reszta ma szklaneczki.
O, ale chmury.
Raczej dwóch ma szklanki, bo trzeciej nie mam. Niestety. Nie ma szklanki. O, w podkówkę. O, idę do dzieci. Proszę pani, mogę już wstać, bo mi się nudzi. Dobra, to ja położę chłopca. I nam też się nudzi, proszę pani, więc możemy wstać. Dobrze, to położę chłopaków. A tutaj jeden.
Ale mam lek.
Dobra, ja tutaj idę. To idę tutaj. Nikoś, wstawaj. Bez tej czapki to po prostu wyglądasz jak jakiś bałwan. O, wy chłopaki też wstaliście? Tak.
Jeden, jeden.
Dobrze, Pola, przebieraj się. Dobrze. Misia mojego tutaj, tu jest napisane... Nie, tu jest napisane moje imię. Pola Królik.
Taką zielona woda.
A tu są nasze imionka.
No, my też tutaj już siadamy. Chłopcy, dobrze, już wstajemy. Jednej szklanki nie mam jakby co, ale obiadek mamy.
Nie, on jest zły.
Nie, tutaj kotlecik dla Poli. Dla każdego po kolei będę dawać.
A to ja.
Oj. Dobrze. Julek, daj mi. Ty chcesz tylko pomidorka i sałatkę?
Nie wiem,
Nie, ja chcę tylko pomidorka.
zielona.
Ty tak samo, Nikoś? Nie, ja nie chcę nic dzisiaj jeść. Dobrze. A może truskawkę z ogródka? Tak, truskaweczkę zjem. Dzieci, tylko sobie wody tutaj nalejcie do kubeczków.
Chyba nie, bo by ci się pojawił, nie?
Ale ja ostatnio to denerwuję trochę Toca Boca i potem
Dobra, ty? Ja chcę wszystko.
nie tam Toca Boca.
A czemu cię ta Toca Boca denerwuje?
Bo wtedy jak mnie Toca Boca mnie chciała zabrać, zaczął do zabrać, to ja się uciekłem.
Ale to nie jest powód do denerwowania się.
Ej, ale ja nie chcę tego. Ja chciałam. Dobra, Pola, ja chcę wszystko. Kotlecika, marcheweczkę, sałateczkę i tofunko. Tylko nie chcę pomidora, bo mam na nie alergię. Proszę, Pola. Ja też mam na pomidory alergię, zapomniałam.
Nawet ale na pewno jak moją
Zjedliśmy. A mleczka się napiliście? No właśnie nie. A niektórzy wody.
na Halloween. I moje dla tatusia. I moje ubrania sowe dla tatusia. To wszystko zabieram. No, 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 no.
Nie wolno zabiera.
Nie to
I nie zrobię.
Mhm. Wiem, wiem, wiem.
Ale to ja chcę.
Dobrze, dzieci. Teraz robimy plastyczne rysunki.
Zwierzęta.
To wiem. Dobra,
Tylko mamy za mało karteczek. O, podkówkę.
Nie
Ja tutaj piłkę. Proszę pani, skończyliśmy malować koszulkę. Dobrze, to ja ją dam.
Nie wiem.
To ja ją dam tutaj koszuleczkę. Hej, czemu jesteśmy?
No
Dobra, no i jest.
To nie jest
Chłopcy, wy też kończyliście? Tak, taka piękna. Tak, piękna, po prostu piękna, chłopcy. Za chwilę was rodzice będą odbierać, więc już... O, a tutaj zwłaszcza będziecie w rączkach jeść. Bananki, jabłuszka, gruszki. Nie, tutaj są bananki, tutaj są gruszki, tutaj są jabłuszko. Jeszcze jest tego więcej. Jeszcze jest tak. Tu jest jabłuszko. Jeszcze jest taki. I jeszcze jest arbuz. Jabłuszko do jabłuszek. Arbuzik do arbuza. Banany do bananów. Bananki. Bananki to banany. Banany to banany. Tutaj jest taki. I ostatni.
Dobrze, dzieci, tutaj połóżcie. I dzisiaj najpiękniejszą kolorowankę zrobiła Pola. Dam ją twojej mamusi albo tatusiu.
Ale co ty chcesz zrobić? No kombinuj.
I dla nas będzie taka mniejsza kolorowanka w tej serii.
No to po co?
Dobrze. Din, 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 din. Dzień dobry. Ja przyszłam odebrać Polę Królik. Pola, idziesz do domu. Ui, proszę, to jest kolorowanka, którą Pola zrobiła. Pola, ui, idę do domu. Do widzenia. Pola, ty trzymaj kolorowankę, ja ci potrzymam plecak. Do widzenia. Do widzenia. To już był koniec odcinka. Pa, pa.